Hey!
It's your wife, Father.
Pańska żona miała wypadek.
She's hurt.
Annie?
Annie?
She was hit by a truck and she's pinned against a tree.
Ciężarówka wbiła ją w drzewo.
I don't understand.
Nie rozumiem.
As long as the truck has her pinned, she'll stay alive.
Jeszcze żyje.
I, I still don't get it.
Nadal nic nie rozumiem.
This is your wife.
Powiedzmy, że to jest Annie.
She broke her wiener?
Złamała sobie parówkę?
Look what happens to the taco.
Proszę spojrzeć, co stało się z Taco.
Look, I don't understand all this fancy medical lingo.
Nie łapię tej medycznej terminologii.
I want to see Annie.
Chcę ją zobaczyć.
She's split in half
Jest przecięta na pół.
You mean like down the middle in half?
To znaczy wzdłuż?
at the waist.
W poprzek.
You mean this is the last time I can talk to the top half?
A więc mogę porozmawiać z jej górną połową?
Yes.
Tak.
The truck is the only thing that is holding her together.
Tylko ciężarówka trzyma ją w jednym kawałku.
Let's say this is her bottom half.
Powiedzmy, że to jej dolna część.
Can I squeeze in a few minutes with that?
Czy jeszcze nadaje się do użytku?
I'm not sure what you mean.
Nie całkiem rozumiem.
Let me explain.
Już wyjaśniam.
Tom, go to her.
Proszę do niej iść.
Tom, I'll need a ride home.
Tom, musisz mnie podwieźć.
Hey, baby.
Cześć, kochanie.
How's it going?
Oh, I'm dying, Tom.
Ja umieram.
Hey, don't, don't talk like that.
Nie mów tak.
The, the truck barely hit you.
Ledwie cię drasnęło.
Honey, kiss me one last time.
Pocałuj mnie ostatni raz.
Promise me you'll never remarry.
Obiecaj, że nigdy się nie ożenisz.
Promise.
Przyrzekam.
And no sex either.
I nigdy więcej seksu.
I, I'm sorry, I didn't catch that.
Wybacz, nie dosłyszałem.
Uh, no sex.
Żadnego seksu.
Honey, you're not speaking clearly.
Chyba majaczysz, kochanie.
Your injuries must be awful.
To pewnie z bólu.
No sex.
Oh, a cruel fate to shroud
No sex.
Okrutny los okrył ostatnie słowa mojej żony mgłą tajemnicy.
my wife's dying words of mystery.
Żadnego seksu.
Poor Annie. We hardly knew her.
Nie zdążyliśmy poznać Annie.
She'll be missed.
Będzie nam jej brakowało.
That's right, honey. Go into the light.
Idź spokojnie w stronę światła.
Just tell George, swing away.
Powiedz George'owi, niech daje czadu.
Right. Swing away.
Oh, sure.
Niech daje czadu. Dobrze.
That you understand.
To jakoś usłyszałeś.
Annie? Annie!
I'm sorry, dude.
Don't call me dude.
Wybacz, chłopie. Nie mów do mnie, chłopie.
I'm not a stoner anymore.
Nie ćpałem odkąd...
Not since.
Goodbye, Tom.
Trzymaj się, Tom.